Dobra, ej, pany, chwila ciszy.
Ale musicie telefony włączyć.
Tak.
G S dwadzieścia cztery.
Dobra, jedziemy.
Ten utwór zagraliśmy na pierwszym etapie Must Be The Music i figuruje już w internecie i z tego programu, i z naszego koncertu z Plałem. Teraz dla was zagramy. Oczywiście ten ponad stu siedemdziesięcioosobowy chór musi tutaj nam pomóc. Albo mnie zabiją, albo mnie powieszą, albo mnie te wrony po płelu rozniesą. Albo mnie zabiją, albo mnie powieszą, albo mnie te wrony po płelu rozniesą.
Jaka atmosfera tego całego przedsięwzięcia, jakim jest Must Be The Music?
Atmosfera jest super, no, fajna produkcja, bardzo...
Ale może być gwiazdorsko, może być tak, że nie wiem.
Nie, nie jest gwiazdorsko, poza tam ewentualnie panami z techniki, no.
To znaczy, opowiedz jakąś anegdotę.
No to nam na przykład, nie wiem, tam podszedł do Arasa, podszedł do puzonisty naszego, podszedł gościu i zapytał, czemu nie ma mikrofonu. Arek mu odpowiedział, no bo się nie przypiął, nie? No to tam się, się zmieszał i Arek, Arek go jeszcze dobił słowem amator i tak to się skończyło. Więc y, tam bywały takie, takie, takie różne, takie, takie.
Aha.
Natomiast jeżeli chodzi o produkcję, bardzo fajnie, profesjonalnie, elastyczna bardzo produkcja. Też może dlatego, że same kobitki praktycznie, młode.
Były zauroczone wami, tak?
Tak.
Temperamentem bałkańskim.
Oczywiście, no ja, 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 ja uważam, że ja uważam, że bałkańskim temperamentem nie można się, nie można obok tego przejść obojętnie.
I panie, proszę panów!
Dlaczego nazwaliście się Bubliczki, czyli jak rosyjska potrawa, a nie jak na przykład rakija albo jakaś potrawa e, czy bałkańska, czy kaszubska?
To, to jest małe sprostowanie. Bubliczki to owszem w Rosji się pojawiły, natomiast jest to żydowska potrawa. I to, był, to było odwołanie do, do muzyki, do jednej jakby z, z, ze sty, jednego ze styli, który, który preferujemy w naszej muzyce, właśnie do, do stylu żydowskiego, który jest jednym z trzech podstawowych, czyli żydowski, cygański, bałkański. A nazwa chwytna. Zresztą nawet taki utwór kiedyś bardzo dawno temu na początku graliśmy. On tam powiedzmy gdzieś zniknął, ale nazwa została, bo jest bardzo chwytliwa.
Witamy Szczecin jeszcze raz! Cieszymy się bardzo, że was jest tylu tutaj. Przyczyniacie się naprawdę pięknej sprawy, bo cały dochód z tej imprezy jest przeznaczony na nasz pierwszy klip, który już niedługo. Także dzięki, że jesteście. Jedziemy!
Nie mów, czego mi trzeba, nie zapędzaj w kozi róg. Zanim skłamiesz drugi raz, wiem, przeczytam znów.
Generalnie można powiedzieć, że ten zespół narodził się z swoich jakichś tam poszukiwań muzycznych po całym świecie. Tak generalnie się chwalicie, że, że to wynika z swoich poszukiwań wśród muzyki ludowej całego świata, więc o jak, jaką muzykę chodzi konkretnie, jakie kraje?
Najbardziej południowa Europa, mówię tu o Półwyspie Bałkańskim, czyli Serbia, Macedonia, Rumunia, Grecja, może być i Kazachstan, <laughs> południowoeuropejski kraj.
No właśnie, co poza Bałkanami, bo o Bałkanach to wiadomo, ale...
No, po, poza Bałkanami przede wszystkim pół, północna Polska, czyli Kaszuby, to w tekstach naszych widać, a poza tym jest, jest w tym też jakiś tam akcent, ostatnio ktoś stwierdził, że to jest nowoorlański również akcent, on jest bałkański, a szukamy, szukamy sobie powoli swoich jakichś takich brzmień i, i to wychodzi.
Jesteście generalnie z różnych miejsc Polski, właściwie żaden z was chyba, o ile się nie mylę, nie jest ze Szczecina stricte, więc co was, co was, ty jesteś ze Szczecina, ale co was, no ale ogólnie jesteście w większości spoza i co was sprowadziło do Szczecina, akurat tutaj?
Stricte? On jest stricte ze Szczecina. Mnie, mnie sprowadził studia, e, potem żona, <laughs> znaczy najpierw były studia, to fakt. Młodego mojego brata ściągnąłem tutaj, chłopaki tu przez chwilę bywali, postudiowali, nie podobało im się, to pojechali z powrotem na Kaszuby. E, Krzysiek jest rodowitym szczecinianinem, jednym z nas, jedynym z nas. Arek jest z Łobza, ale w Szczecinie to już bardzo, bardzo długo siedzi. I Marek jest, pochodzi z takiej miejscowości Trzemeszno Lubuskie koło Gorzowa, a w tej chwili studiuje we Wrocławiu razem z Krzy- Krzysztofem, więc generalnie mamy taki, powiedzmy, zachodnio-północny rejon, to są, to są powiedzmy miejsca, skąd pochodzimy.
Bazary szumi gamskie i rozgaworczyki, ja już opucima dam, no w Szczecin jedziemy!
Podchodzą do was kobiety po koncertach, czy w trakcie, czy...
No, staniki były rzucane nieraz. No, podchodzą po, przed, w trakcie.
I co mówią? Co robią?
Co robią? Ja nie mogę tego powiedzieć, no kurde, to jest tajemnica naszego zespołu, no. Albo to, co w trasie, zostaje w trasie, no. <laughs> Pochodzimy z Brus w większości, natomiast działamy praktycznie w Szczecinie. Działamy, gramy, próbujemy i tak dalej. Najlepsza publika, jeżeli chodzi o, o Szczecin, o, o Polskę, to jest Szczecin. Czym ta so cepło i y, tego wam życzą Bubliczci. Karno Bubliczci z Kaszub i ze Szczecina.
Same achy i ochy.
Dzięki panowie.
Bardzo interesujące, bardzo, bardzo.
Dziękujemy bardzo.